Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i kontynuujemy drugie zakończenie, do jakiego podchodzimy.
Jedyne, co mnie zastanawia, to fakt, że jeszcze potrafisz chodzić.
Zmień ton, albo sam będziesz miał problemy z chodzeniem.
Wystarczy. Musimy się śpieszyć. Kiedy tylko rozliczę się z Yorinobu, zajmiemy się tobą.
<laughs> Cycki jej tak. Oh, fuck. No comment. To by była śmieszna śmierć, jakby teraz tak tutaj się pojawiło jedno działko. Po nie, i wszyscy zginęli. Po co my latamy wokół tej wieży Arasaki? A po drugie ruszyłby się ten dupolot. Dobra. To zakończenie jest yy, na pewno dłuższe niż tamto, <laughs> które wybraliśmy jako pierwsze. Yy, czy ciekawsze? No na pewno więcej akcji, jak na razie się działo, niż w tym pierwszym. Ale mam przeczucie, że ono się podzieli na dwa.
Masz wszystko przygotowane?
Oczywiście.
Jak nie na więcej. Ha, fajnie, przeniknęliśmy przez ścianę. Jesteśmy boscy. Więc są dwie opcje. Redzi mogą cisnąć nam kit, że to był hologram, a prawdziwa opcja, no nie otwarło się.
O cholera.
Chwyć dłoń.
Powoli.
Dzięki.
Dasz radę.
Opłacało się cofnąć.
Jesteśmy już blisko.
Opłacało się cofnąć po Takemurę. Tak to nie byłby dla nas taki. Opłacało się być dobrym z tym gościem. Ciekawe, czy jakbyśmy byli bardziej korpoś, to, to by...
Takemura, zbierz ludzi. Każdy lojalny człowiek ma być gotowy.
Będziemy czekać.
Wi, ty idziesz ze mną. Tędy.
Ten gnój czuje, że nas zdradził. Hellman. U, tu też się coś doczytywało.
To chyba ostatni moment.
Na co?
Żebyś mi przedstawiła swój plan.
Co, jeśli nie ma żadnego?
Nie pogrywaj ze mną, Hanako.
Plan? Wtedy podczas parady mieliście jeden plan z Takemurą. Chwilę później nic z niego nie zostało. A jednak jesteśmy tu teraz. Wiesz czemu? Bo czasem trzeba spojrzeć prawdzie. A zatem to właśnie wtedy zrobiłam. Dzięki tobie. Masz bardzo szczere spojrzenie.
No.
Tak chcesz przekonać zarząd Arasaki? Mam na nich patrzeć?
Dobre.
Bronią w gotowości.
Dobre, dobre.
I jeśli mój urok osobisty nie zadziała, sięgamy po ostrzejsze argumenty. Rozumiem.
Dopiero zrozumiesz, jak oni wszyscy.
Co ona ma w zanadrzu? Ona ma coś w zanadrzu.
Dokąd my właściwie idziemy?
To jest jeden z najpilniej strzeżonych sekretów całej Arasaki.
A nam się mózg smaży.
Chwila. Czy to...
Gabinet ojca. Wierna replika jego tokijskiego biura. Kazał je odwzorować we wszystkich placówkach Arasaki. Każdy przedmiot, każdy szczegół, żeby mógł z nich korzystać z zamkniętymi oczyma. Właśnie tak jest. Przezorny, drobiazgowy.
Był.
Że co, proszę?
Chciałaś powiedzieć był.
Nie.
Symbole są trwalsze niż ci się wydaje. Pytanie, czy liderzy frakcji są jeszcze wierni wartościom Arasaki i czy będą mieli odwagę przyznać się do błędu.
Co tu się od Janie Pawla? Jezus, jak gówno znaczą.
Myślisz, że jest na to szansa?
Większa niż może się wydawać. Chodź.
Jak ona przesunęła tymi paluchami po tym blacie, to było słychać tylko taki metal, nie? Po kamieniu. Uuu, gdzieś jedziemy. On nie powinien z nami jechać. On powinien tutaj zginąć. Tu, tu, tu powinien mieć kulkę. Tu, dokładnie w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu.
Jedziemy w dół?
W tym.
Mówiłam ci, że punkt dostępu do Mikoshi znajduje się pod Arasaka Tower. Zanim przerwiemy spotkanie zarządu, musimy zrobić coś jeszcze.
Co? Czemu wciąż mam to cholerne wrażenie, że nie powiedziałaś mi całej prawdy?
Ponieważ nie powiedziałam ci całej prawdy.
Gdyż i pewnie pan Saburo y, też ma swój konstrukt.
Jestem ostrożna.
Myślałem, że sobie ufamy.
Teraz sobie ufamy. I dlatego tu jesteś. Ale wcześniej, zaraz po tym jak mnie porwaliście, musiałam się z nim skonsultować.
Oj tam Jezu.
Z kim?
No Saburo, czego nie kumasz?
Z moim ojcem.
Tam iść sobie jest Saburo.
Tworzył repliki nie tylko swojego biura.
Co?
Czego nie kumasz, skanował swój umysł, tak? Tam jest Saburo Arasaka.
お父様、この人よ。
お前は我が社から盗みを働いた。
B jaj.
さらには娘の誘拐に加担し、今度は息子を葬り去ろうとしている。荒坂に随分と恨みがあるようだな。
Mm, pierdol się, pozdrowienia od Silverhanda. Eee, mogłaś mnie uprzedzić, co ja tu robię? Nie będę z tobą rozmawiać.
A zatem?
Mogłaś mnie...
Mogłeś mnie uprzedzić.
Bądźmy kulturalni.
Nie mogłam.
Dlaczego?
私が口外を聞いたからだ。
Wi, okazujesz mu brak szacunku.
Eee, mam to y, gdzieś.
Co ja tu robię?
お前を自らの目で見てみたかった。
Dlaczego?
ごくありふれた人間が時に重要な役割を担う。
Wkurzonej jednostki.
運 命 のいたずらとでも言うべきか。
O tym małym frakcie zapominasz. Od jednej wkurzonej jednostki.
生と死、その狭間にガラスがある。私たちの使命はその境界を限りなく薄くすることだ。お前はそのプロセスの一部となった。感謝しなくてはな。
Robię to tylko dla siebie, podziękowania nie wystarczą.
Podziękowania nie wystarczą.
Uratuj mi życie.
心配するな。しかるべき代償は払う。準備はいいぞ、花子。
Uratuj mi życie, stary grzybie.
始めろ。
お父様。
Stary grzybie.
To wszystko. Możemy iść.
Tak, tak.
Chodźmy stąd.
Co ona właśnie zabrała? Czy to jest ten cały konstrukt yy, ojca? Engram? Konstrukt.
Ja... A, kurwa, Johnny! Nie teraz.
No. Chyba brakuje nam tableteczek.
Powinniśmy sobie ich wziąć więcej.
Jeszcze tylko trochę, Vi. Dasz radę?
Tak, ale trzeba się śpieszyć, a mam jakiś kurwa wybór.
A mam jakiś kurwa wybór? Nie.
Spokojnie.
Będę spokojny, jak to się skończy.
Teraz trudniejsza część.
Jakim cudem mamy...
Hanako-sama, to ty.
Masz pamięć do twarzy, Oda.
Vi jest po naszej stronie.
Oczywiście, Hanako-sama.
Tylko tylu?
Reszta czeka w gotowości. Zajęli kluczowe pozycje. A ci są najlepsi. Będą lojalni.
Mnie czy moim pieniądzom?
Jakieś dwadzieścia procent do osiemdziesięciu procent, Hanako-sama.
Dobrze. Tyle musi wystarczyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Idziemy.
Czyli on siebie postawił na ten.
Wiedziałeś?
O czym?
O Saburo. Właśnie rozmawiałem z jednym z jego konstruktów.
Co?
Tworzył swoje cyfrowe kopie na wypadek śmierci.
Nie. Powiedziałby mi.
Po co? Żebyś się mniej przykładał do swoich obowiązków?
Ariel.
Czujesz to, Takemura? Night City znowu kopnęło cię w dupę.
Mogę pobiegać.
Jeśli nie przekonamy zarządu, sytuacja może wymknąć się spod
Spoko.
To tylko wyspa.
kontroli.
I co wtedy?
Dwanaście tysięcy.
Co to za jeden?
Yy, wasza śmierć.
Ochrona chyba mamy.
Jak dobrze strzelę, to mogę zabić nawet kilku na raz.
Spóźniłam się. Przepraszam.
Tak pod tym kątem dokładnie.
Hanako, co tutaj robi?
Jakbym kucnął. To tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mój brat. Gdzie on jest?
Powiedział, żebyśmy rozpoczęli bez niego.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
Zatem musimy zacząć bez niego.
Zaczniemy co?
Omówimy kwestię usunięcia go ze stanowiska C E O Arasaki.
Tada!
Chyba się przesłyszałem.
Nie.
Co? Co ty robisz? Nie możesz tu...
Hanako, wyjaśnij, co to ma znaczyć.
To twoje miejsce, Vi.
Nie pozwolę się tak traktować.
Pozwolisz?
Pozwolisz? Wszyscy czekamy.
Byłem bardzo kulturalny.
To jakiś skandal.
Dziękuję.
Szczególnie biorąc pod uwagę, jak nasza postać wygląda.
Yorinobu zamordował mego ojca i wykorzystał jego śmierć do swojej wojennej retoryki. A wy o tym wiedzieliście. Wszyscy.
Interesujące.
Bzdura.
Licz się ze słowami.
No właśnie. Słowa, słowa. Masz coś więcej prócz nich?
Mam naocznego świadka.
Łatwo łyknęliście kłamstwa Yorinobu. Zbyt łatwo. Było wam to na rękę?
Ten kabaret zaczyna mnie nudzić. Czy ktoś może wezwać ochronę?
Yy, ziomuś.
Pewnie, czemu nie? Niech idą prosto do Yorinobu i zapytają, co stało się w Konpeki Plaza.
Zaraz zerwiesz.
Ale niech wezmą broń. Kiedy wasz szef jest wkurzony, zaczyna dusić ludzi.
Mogę to potwierdzić.
Ten człowiek jest poszukiwany.
To poważne oskarżenia. Nawet bardzo, ale tylko oskarżenia.
Jeżeli nasze słowa nie wystarczą, może przekona was mój ojciec.
Ach tak.
見下げ果てた奴らめ。
Arasaka sama.
赤子のようにまんまと騙されたか。日和見主義に走ったか。
Co się patrzysz, śmieciu?
いずれにせよ、仮にも役員である者たちがなんと情けない。
To? To niby ma nas przekonać? To jakaś tania sztuczka.
バヘット、お前がミリテクとの全面戦争を憂慮していた時、私はこう言ったはずだ。お前には三つのものが欠けている。自信、知性、そして根性だ。
<laughs> Wiary, inteligencji i fiuta.
Arasaka sama.
見たところ、あれから何も変わっていないようだな。
Ja... To, to naprawdę on.
Saburo Domo, co mamy robić?
Zjebał go jak dziecko.
花子の指示にした。
A ten skumał, że to prawdziwy Saburo.
花子の発する言葉は全て私の言葉同然だ。
Obiekcje?
Ten typek koło mnie.
Co się dzieje?
Ktoś ma obiekcje.
Kto aktywował blokadę?
To ty? To twój pomysł, Hanako? Zamknąć nas tutaj, żebyśmy się pozagryzali jak szczury w klatce?
Słyszycie?
Sprowadziłaś tu więcej śmieci z ulicy? Zadałem ci pytanie!
Zabezpieczyć.
No tutaj!
Kogoś tu mamy.
Jeszcze się zastanawiacie, kto? Ten dupek ich tu wszystkich ściągnął. Już wcześniej planował was wszystkich wykończyć.
Zneutralizować.
Prosta sprawa, ściągnął cały zarząd w jedno miejsce po to, żeby was wszystkich wykończyć.
Nie sądziłam, że posunie się tak daleko.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Zbiorę ludzi i odzyskam kontrolę nad Arasaka Tower. A ty znajdziesz mojego brata. Tą windą dostaniesz się do górnego atrium, a stamtąd na piętro Yorinobu.
Hanako-sama, przyda mu się moja pomoc.
trzech.
Zgoda, ale nie możecie mu zrobić krzywdy. Macie go złapać.
Michiko.
To wszystko. To wciąż mój brat. Jeśli spadnie mu włos z głowy, nasza umowa będzie nieważna.
え え、始めなさい。
Będę ją osłaniał. Idźcie. Takemura-san.
建物全体よ。
Vi. Powodzenia.
それでいい。
Zatłukę go tym kijkiem.
兄の部 下 が一人残らず降伏するまでよ。
Co wy na to?
Ja już wolę walczyć z ludźmi.
Możemy... No... Jak będę zirytowany, to wyciągnę modliszkowe ostrza i wtedy się to skończy dla was o wiele gorzej. Bo teraz jestem miły.
Zapłacisz za to.
Ale jak wyciągnę modliszkowe ostrza, to już miły nie będę. No nic dziwnego, że mam... Czekaj, na siedemdziesiątym szóstym piętrze jest dżungla? Ja pierdzielę.
Myliłem się odnośnie Yorinobu. Zarząd Arasaki. Własna siostra. Ten chuj jest nie tylko podstępny, jest kompletnie szalony.
Już niedługo idziemy po niego.
Już niedługo. Idziemy po niego.
Moi ludzie są gotowi, czekają tylko na rozkaz. Co im powiedzieć? Atakujemy frontalnie?
Nie, zrobimy to po cichu.
Yorinobu tego się właśnie spodziewa. Spróbujemy się przekraść.
Jak złodzieje.
Jak złodziej. Niech twoi ludzie trzymają się z tyłu.
Otworzyć ogień! Zabezpieczyć teren i utrzymać pozycję. Chyba za późno. Dalej idziemy we dwóch. Jeśli usłyszycie strzały, macie zapewnić nam wsparcie. Stęskniłem się.
Raz, raz, raz!
Aha, już się zaczęła cała walka.
Atak terrorystyczny!
Szlak! Ten mój rewolwerek wcale nie jest taki dobry. Ten mój karabin strzelba jest dużo lepszy. Choćby dlatego, że mam więcej nabojów, więc mogę sobie więcej razy pudłować naraz.
Moi ludzie zaraz odbiją pomieszczenie kontrolne. Środkowa winda na trzecim poziomie. Szybko.
Czemu ktoś mi w plecy strzela? Nie, znowu był ten błąd, że mi wyświetlało, że ktoś mi w plecy strzela, a tak naprawdę był przede mną. Ciekawe, jak ja niby miałem się tu przedostać po cichu. Coś mi mocno nie pykło. Stanąłem sobie w złym miejscu. Chyba już wiem, co mi nie pykło.
Bardzo dobrze.
Strzelają do mnie zasraną wyrzutnią rakiet.
Kolejne schody znajdują się po przeciwległej stronie.
Jeszcze jakiś zasrany haker. Któryś z was był tym hakerem? Netrunnerem? Okej. Okay. Raz, dwa, raz, dwa. Im bardziej się ustawiają w jednej linii, tym lepiej dla mnie. Ja sobie mogę ich wszystkich wystrzelać ładnie, pięknie. Eee, tu jest jakiś typek? No pewnie Netrunner.
No, aż zgłodniałem.
I lecimy na górę. Lecimy, lecimy, lecimy. O, panocku. Panocku, masz pecha. No, szczerze powiem, nie jest to najlepsza broń.
Blokada ściągnięta. Uważajcie. Ludzie Yorinobu zabezpieczyli pozycję. Dołączę do was, kiedy opanujemy sytuację.
Dobra, jedziemy do góry. Mamy dwadzieścia minut.
Rok dwa tysiące sześćdziesiąty siódmy.
Hmm.
Ochroniarz Arasaki osłania japońskiego cesarza przed kulą zamachowca. dwa tysiące siedemdziesiąty pierwszy. Korporacyjne oddziały zapobiegają zamieszkom w San Francisco, ratując miasto przed ruiną. dwa tysiące siedemdziesiąty czwarty. W Rio de Janeiro dochodzi do serii zamachów terrorystycznych. Dochodzenie Arasaki kończy się egzekucją winnych.
Za osłonę!
dwa tysiące siedemdziesiąty
Zaraz dostaniecie wsparcie Netrunnerem.
Znowu był jakiś budget. What the heck? Co to ma być do cholery?
dwa tysiące siedemdziesiąty.
Zajęliśmy się ochroną.
Przed wami duże pomieszczenie. Obstawiają je najlepsi ludzie mojego brata. Zajmijcie się nimi.
Przygotuj się. Yorinobu ma na liście płac wyjątkowo.
Też potrafię być wredny.
A moi netranerzy zajęli się drzwiami.
Oho.
Możesz iść dalej.
Cholera, Vi! Sam sobie nie poradzę!
No tak.
Okej. To nie mogło być takie proste.
Twoje ciało cię
O kurwa!
Oki, Smashera nie zabiliśmy w tej misji pobocznej,
Adam Smasher. Tego się obawiałem.
Uważaj,
co oznacza, że będziemy musieli go zabić.
Coś o tym wiem.